Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie będzie to odcinek zdrapkowy, natomiast pomyślałem, że zrobię taki odcinek e, zakupów spożywczych, czyli będzie to taki haul zakupów spożywczych w Belgii. E, byłem dzisiaj na zakupach, także pomyślałem, że pokażę Wam, co kupiłem i ile zapłaciłem. Zakupy zrobiłem w takim typowym belgijskim sklepie, gdzie jakość produktów jest bardzo dobra, ale przez to właśnie ceny są troszeczkę wyższe niż w innych sklepach. E, czy jest drogo, czy jest tanio? Sami zobaczycie i sami ocenicie, także ja już nie przedłużam i zapraszam Was do prezentacji produktów, jakie zakupiłem, także zapraszam Was. Już jestem po tej stronie, mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, to takie filmiki mogą pojawiać się częściej. Następnym razem mogę zrobić jakieś zakupy z działu chemicznego bądź, bądź z wędlin, mięsa, także dawajcie zna-, znać w komentarzu, czy takie po prostu filmy również Wam się podobają. Oczywiście z odcinki zdrapkowe będą. Następny odcinek będzie ze zdrapkami już za niedługo. E, także przechodzimy do tych zakupów. E, są to właśnie, tak jak Wam mówiłem, ze sklepu takiego typowo belgijskiego. Jest to właśnie sklep, gdzie produkty są dobrej jakości. Także przechodzę do prezentacji. Pierwszą rzecz, jaką kupiłem, są to pomidorki. Tutaj widzicie, że zapłaciłem euro siedemdziesiąt za zero przecinek sześćdziesiąt trzy deko. Za kilogram pomidorków musielibyśmy zapłacić dwa euro sześćdziesiąt dziewięć. Jeszcze Wam pokażę właśnie drapakiem Michała. Drapak jest wielofunkcyjny. Tutaj właśnie te pomidorki są z klasy A, czyli z bardzo dobrej. No i tak wyglądają właśnie na talerzu. Także to by były pomidorki. Kolejną rzecz, jaką kupiłem, są to jabłka. Jabłuszka tak wyglądają, półtora kilograma. Właśnie to jest nazwa tego sklepu, Delhaize. No i tutaj zobaczcie, za jabłka zapłaciłem euro przecinek czterdzieści dziewięć, także myślę, że cena ok. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, są to banany. Wziąłem dwie kiście, czyli dwa kilogramy bananów. Czemu dwa? Gdyż była właśnie promocja. Kupując dwa kilogramy bananów, otrzymałem trzydzieści pięć punktów.
O tutaj. Punkty, już Wam tłumaczę, o co chodzi. Zbieramy w tym sklepie punkty na dane produkty, jakie sklep wyznacza. pięćset punktów to pięć euro i później, jeżeli uzbieramy te pięćset punktów, otrzymujemy przy kasie bon. O, właśnie Wam pokażę, bo dzisiaj dostałem taki bon, który można zrealizować na wszystkie produkty w tym sklepie. I w sumie w innych też. Tutaj mamy wydzielone sklepy, w jakich możemy wydać ten bon. Także wziąłem dwa kilogramy bananów. Banany kosztowały, już Wam pokazuję, euro przecinek zero dziewięć za kilogram, czyli dostałem tak jakby trzydzieści pięć eurocentów zniżki, kupując dwa kilogramy. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Są to, o właśnie, tutaj kupiłem ciastka, już Wam pokazuję jakie, bo była promocja, czyli biorąc dwa, czyli biorąc dwa opakowania ciastek, dwa dostałem gratis, obojętnie jakie, obojętnie jakie, tylko musiała być właśnie ta marka Deles. Także już Wam pokazuję ceny za ciastka. Tutaj mamy, jak widzicie, w zależności jakie ciastka były, dwa dziewiętnaście, euro dziewięćdziesiąt dziewięć, euro przecinek siedemdziesiąt dziewięć i euro dziewięćdziesiąt dziewięć i dzięki temu dostaliśmy zniżkę. Tutaj odjęli od razu minus trzy euro pięćdziesiąt trzy. Czyli tak jak Wam mówiłem, za dwa opakowania ciastek zapłaciłem, a dwa dostałem gratis, także przez to wziąłem od razu cztery opakowania. Także dzięki temu możemy zaoszczędzić. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, są to takie drożdżówki szwajcarskie. Zaraz je wyciągnę z opakowania i je zobaczycie. Była promocja również trzy plus jeden, czyli za trzy sztuki zapłaciłem, a czwartą dostałem gratis. I tutaj zaraz Wam pokażę, tutaj się to znajduje. Także tutaj również od razu odjęli cenę za jedną drożdżówkę. Jedna drożdżówka kosztuje zero przecinek siedemdziesiąt pięć eurocenta. Także teraz już Wam pokażę, jak wyglądają te drożdżówki. Drożdżówki wyglądają właśnie tak. No mam już tylko trzy sztuki, bo czwartą zjadłem, także są mega pyszne. Także, także tak wyglądają drożdżówki szwajcarskie. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, jest to czekolada. Jest to chyba nowość, bo pierwszy raz ją widzę. Yy, o smaku yy, melona i herbaty matcha. Także jestem bardzo ciekawy smaku. Także za tą czekoladkę zapłaciłem euro dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale również była promocja, czyli dostałem za nią trzydzieści punktów. Tutaj widzicie, czyli takie właśnie w sumie ekstra trzydzieści centów, jak Wam wcześniej mówiłem. Także jestem bardzo ciekawy tego smaku tej czekolady. Nigdy wcześniej jej nie jadłem. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, są to, jest to jogurt Jogobella. Taki właśnie jogurt jak w Polsce. I za ten jogurt zapłaciłem, już Wam mówię, zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa centy. Także myślę, że cena ok. Myślę, że w Polsce jest podobna cena. Kolejne rzeczy, jakie kupiłem, są to, są to serki Danio. Jest to Danio z takimi wiórkami czekolady i orzeszków. Wziąłem dwie sztuki, gdyż właśnie była promocja jeden plus jeden, czyli już Wam pokazuję. Tutaj mamy, jak widzicie, cenę euro przecinek osiemdziesiąt pięć i od razu odjęli nam za drugi produkt, czyli tak jak Wam mówiłem, jeden plus jeden. Także bardzo fajna promocja. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, jest to taka sałatka z kurczaka klasy B, czyli również bardzo dobry produkt. Jest to właśnie taka sałatka z kurczaka z serem, z humusem, z majonezem. Wziąłem tą sałatkę, gdyż był to praktycznie gratisowy produkt, czyli trzeba było za niego zapłacić. Już Wam pokazuję cenę. Cena, tutaj mamy dwa euro dwadzieścia dziewięć i po prostu y, dostaliśmy taką samą sumę punktów, czyli dwieście dwadzieścia dziewięć punktów, co daje nam całkowity zwrot za ten produkt. Także jak widzicie, bardzo fajna promocja. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, są to jogurty Activia y, o smaku jabłkowym z ziarnami zbóż. Także normalna cena wynosi za te jogurciki dwa dwadzieścia pięć, ale była właśnie też promocja trzydzieści procent, czyli od razu odjęli od ceny zero przecinek sześćdziesiąt osiem centa. Także myślę, że jest to bardzo dobra promocja. Nie wiem, właśnie już nie pamiętam, jaka jest cena w Polsce takich jogurcików, także też również możecie dać znać w komentarzu, ale myślę, że chyba podobna cena. Także, a tutaj jeszcze udało się właśnie trafić na promocję, także bardzo, bardzo fajnie. Kolejny produkt, a zarazem ostatni, jaki kupiłem, są to batoniki. Pierwszy raz je kupiłem, ale również za nie dostałem Punkty i to aż punktów sto, czyli, czyli takie ekstra jeden euro. Tych batoników jest trzy w środku. Są to batoniki z czarnej czekolady, z kawałkami banana i orzechów pekan. Także myślę, że będą bardzo dobre. Już Wam wyciągnę z opakowania. Batoniki tak wyglądają. Także myślę, że te batoniki są mega zdrowe. I za te batoniki zapłaciłem, tutaj się znajdują, trzy euro przecinek zero pięć, czyli w sumie troszkę drogie, no ale patrząc na to, że dostałem za nie sto punktów, także można powiedzieć, że zapłaciłem dwa euro, także jeszcze ich nigdy nie jadłem, ale myślę, że będą bardzo dobre, bo właśnie lubię orzechy pekan, także, także na pewno będą mi one smakowały. Także to by było już wszystko, jeśli chodzi o te zakupy, takie nieduże zakupy. No i tutaj Wam pokażę cenę ogólną za te zakupy. Normalnie bym zapłacił dwadzieścia dziewięć euro sześćdziesiąt trzy eurocenty, ale dzięki tym promocjom, które tutaj były, jest minus sześć euro osiemdziesiąt jeden, czyli zapłaciłem dwadzieścia dwa euro osiemdziesiąt dwa centy, także plus jeszcze tutaj te punkty i dzięki temu otrzymałem również bon pięć euro na kolejne zakupy. Także piszcie w komentarzu, czy taka cena za te wszystkie produkty wydaje Wam się duża, czy po prostu, czy po prostu jest w Belgii tanio. Bardzo chętnie posłucham Waszych opinii. Także mam nadzieję, że odcinek taki z holu zakupowego produktów spożywczych Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli oczywiście Wam się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górze pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. I zapraszam Was już na następny odcinek. Będzie to draping zdrapeczek, zdrapek polskich i może również dokupię jakieś zdrapki belgijskie, także, także zapraszam Was już dzisiaj na kolejny odcinek zdrapkowy. Na dzisiaj to już wszystko, także trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!